W ostatni dzień festiwalu na bobowskim rynku odbyły się ósme targi rękodzielników i kolekcjonerów. Na scenie pojawili się uczestnicy kapel ludowych, zespół Powiśle z Dąbrowy Tarnowskiej i miejscowy zespół Jaguar. Głównym punktem bloku koncertowego był występ orkiestr dętych z Bobowej i Siedlisk. Największym zainteresowaniem cieszyła się kolekcja starych pojazdów pana Józefa Gucwy z Bobowej. Pan Józef Gucwa, kolekcjoner zabytkowych pojazdów, motocykli i silników stacjonarnych, mistrz Polski w kategorii motocykle do 1945 roku w 2007 roku. Członek Głównej Podkomisji Pojazdów Zabytkowych przy Polskim Związku Motorowym, uczestnik wielu rajdów i wystaw. W swojej kolekcji posiada 13 motorów i 3 samochody. Do największych sukcesów zalicza wicemistrzostwo Polski w 2006 roku i Mistrzostwo Kraju w 2007 roku w kategorii motocykli wyprodukowanych przed rokiem 1945. Pierwsze miejsce w motocyklowych mistrzostwach województwa nowosądeckiego w 1998 roku oraz zdobycie tytułu motocykla zabytkowego roku 2007, wyróżnienia w Międzynarodowym Zlocie Pojazdów Militarnych Operacja Południe w kategorii motocykle w Bielsku Białej w 2007, 2008 i 2009 roku. Drugą pasją pana Józefa są lody, które możemy skosztować w lodziarni prowadzonej wraz z żoną Małgorzatą.